Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, na YouTubie albo na mojej stronie internetowej. Wszystko zależy od tego, gdzie ten film oglądacie. Przy okazji chciałbym Was prosić o zasubskrybowanie kanału, zalajkowanie, pisanie komentarzy. Dodatkowo zapraszam na moją stronę internetową, gdzie zobaczycie więcej zadań, a dla tych, którzy wykupią dostęp, abonament, będzie dostęp do zadań premium. No to cóż, zaczynamy. Egzamin maturalny, matura, poziom rozszerzony, matematyka z szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli to jest ten termin dodatkowy. A my dzisiaj zajmiemy się zadaniem siódmym, które jest na czternastej stronie. Tak jak tutaj, tak jak tutaj widzimy, zadanie, zadanie nasze jest takie. Na, na czworokącie, na czworokącie wypukłym A B C D, o bokach długości A B trzy, B C trzy, C D pięć oraz D A osiem opisano okrąg. Oblicz promień tego okręgu, zapisz obliczenie. No, zaczę-, moglibyśmy zacząć od rysowania tego czworokąta, ale wiemy, że ten nasz czworokąt jest wpisany w okrąg. To znaczy na tym czworokącie opisano okrąg, czyli może inaczej. Zacznijmy od rysowania okręgu. Niech tu tutaj będzie nasz okrąg. Zresztą naszym zadaniem zresztą będzie obliczenie, ten tutaj nam nie jest potrzebny, naszym zadaniem będzie obliczenie, naszym zadaniem będzie obliczenie długości tego promienia tego okręgu. No dobrze, to teraz jak już to mamy, to spróbujmy narysować sobie, narysować sobie nasz, narysować sobie nasz czworokąt. Startujemy od czego? Od jakichś takich mniejszych tutaj boków. Powiedzmy, że startujemy od trójki. Tutaj będziemy mieli trzy. Tutaj będziemy mieli kolejne trzy. Tak. Dalej mamy co? Dalej mamy pięć, czyli byśmy wylądowali gdzieś tutaj. Dalej mamy piątkę. O, gdzieś tak jakoś trzy, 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 pięć, o tak. No i ostatnie to jest ósemka. To jest odtąd dotąd. W porządku.
To oznaczmy sobie jeszcze nasz, oznaczmy sobie jeszcze, oznaczmy sobie jeszcze nasz czworokąt, czyli zaczęliśmy tu A, B, C, D. No i cechą tego czworokąta jest to, że symetralne wszystkich boków przecinają się w jednym punkcie, który jest środkiem okręgu opisanego na tym czworokącie. No to jeżeli ja wezmę sobie symetralną jedną, powiedzmy stąd ją poprowadzę, czyli wezmę sobie, o tutaj powiedzmy stąd poprowadzę symetralną, to ona powinna się przeciąć mniej więcej w tym punkcie, tak, to by się zgadzało. I poprowadzę jeszcze jedną symetralną tego drugiego odcinka. No tak mniej więcej też byłby to, no mniej więcej byłby to ten punkt, czyli środek naszego okręgu. Mhm. Czyli tutaj byłby środek okręgu, niech to będzie S w tym, w tym punkcie. Dobrze, tutaj są kąty proste, kąt prosty, tutaj jest środek naszego okręgu. Jeżeli tu jest środek, no to to, co nas jeszcze może interesować, no to jest na pewno, jest na pewno promień, czyli promień, który biegnie od środka do tutaj, do tego okręgu, czyli promień R. Promień R, czyli coś, czego, coś, czego szukamy. Tak, szukamy R. No dobrze. Teraz tak, kolejna cecha takiego czworokąta jest taka, że kąty na przemianległe, kąty na przemianległe będą sobie, suma kątów naprzemianległych daje sto osiemdziesiąt stopni. Czyli ja, jeżeli ja to oznaczyłbym jako alfa, to jako beta, to alfa plus beta równa się sto osiemdziesiąt stopni. To wynika z cech naszego czworokąta. Zresztą możemy przejść na kartę wzorów do planimetrii i tutaj to będzie trochę dalej. Mhm. To będzie trochę dalej i o, jest. Tutaj mamy coś takiego, że na przemianległe, na, przeciw, na, na przeciwne, może na, na, na przemianległe kąty, o tak powiem, kąty naprzeciwko siebie, dają w sumie sto osiemdziesiąt, dają w sumie sto osiemdziesiąt stopni. No dobrze, to mamy alfa, beta. E, warto byłoby jeszcze, no właśnie, sobie zapiszmy tutaj, jakie to są długości tych boków. trzy, trzy, C D pięć i tutaj jest osiem. Jest jeszcze jedna ważna rzecz. Zastanówmy się, co może, co możemy tutaj, z czego możemy tutaj jeszcze skorzystać. Zauważcie, że mamy dwa trójkąty. Można to tak, B A D i B C D. Te dwa trójkąty łączy, mają wspólny jeden odcinek. Tak? Czyli jeżeli tutaj mam, miałbym odcinek, o, to ten odcinek jest wspólny dla tych, dla tych dwóch trójkątów. Tak? Tak? Dla tych dwóch trójkątów ten odcinek jest wspólny. Jeżeli ja oznaczę go, jeżeli ja go sobie oznaczę jako przekątną D, tak, jako przekątną D, to zauważcie, że mogę skorzystać tutaj, yy, mam i jeżeli tą przekątną obliczyłbym z jednego i z drugiego trójkąta, mógłbym to do siebie porównać. Czyli yy, muszę tutaj skorzystać z czego? No jeżeli mam, mam dwa, dwa boki, bo mam trzy, osiem, szukam kąta alfa i kąta beta, ale tutaj mam zapisane, że alfa plus beta to się równa sto osiemdziesiąt. Dodatkowo mogę napisać, że alfa to się równa sto osiemdziesiąt stopni minus beta, tak? No to w sumie będę, yy, będę miał już kąt. A jeżeli będę miał ten kąt, no to nic prostszego jak skorzystanie tutaj stwierdzenia sinusów, a, a później stwierdzenia kosinusów na wyznaczenie promienia okręgu opisanego, bo zauważcie, że ten okrąg też jest opisany na każdym z tych trójkątów, czyli na wyznaczenie okręgu opisanego na y, okręgu opisanego na, y, na tym, na jednym albo na drugim trójkącie, bo promień tego okręgu będzie taki sam jak promień okręgu opisanego na tym e, czworokącie. Dobrze, to zobaczmy. Z jednej strony będziemy mieli tak, będziemy mieli stwierdzenia sinusów. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj do twierdzenia sinusów, czyli przejdźmy do pierwszej, drugiej, trzeciej strony. I mamy trygonometrię. Przejdźmy dalej. I tutaj mamy tak, twierdzenie kosinusów, czyli bok, który jest, który, który chcemy obliczyć. I mamy tutaj kwadraty sum dwóch danych boków i tutaj jest jeszcze minus podwojonej ilości tych boków i kosinus kąta między tymi bokami. No dobrze, no to tutaj już żaden problem. Tym bokiem, którego szukamy, jest przekątna D i my tak naprawdę na dwa sposoby możemy policzyć. My możemy policzyć na dwa sposoby długość tej przekątnej, bo z jednej strony d kwadrat będzie równe Yy, trzy do kwadratu, czyli to tutaj, plus osiem do kwadratu, czyli to. I tam było minus podwojony iloczyn, czyli minus trzy razy dwa razy osiem razy kosinus kąta alfa. No okej. I z drugiej strony mamy coś takiego. Mamy też d kwadrat, to się równa. I teraz bierzemy to, czyli mamy tutaj trzy i pięć, tak? trzy i pięć i kąt beta. Czyli tak go sobie tutaj oznaczyliśmy. Czyli bierzemy trzy do kwadratu plus pięć do kwadratu minus dwa razy trzy razy pięć razy kosinus beta. Może odwrotnie to sobie właśnie zapiszemy w ten sposób. Czyli beta to jest sto osiemdziesiąt minus alfa. No to mogę napisać, że kosinus beta no to jest kosinus sto osiemdziesiąt stopni minus alfa, czyli kosinus beta to się równa i przechodzimy tutaj do, do wzorów redukcyjnych. Do wzorów redukcyjnych, zobaczmy, gdzie one są. Trzecia strona, trygonometria i wzory redukcyjne. Mamy wzory redukcyjne, mamy kosinus sto osiemdziesiąt minus alfa, to jest kosinus alfa z minusem. sto osiemdziesiąt minus alfa to jest kosinus alfa, czyli minus kosinus alfa. Dobrze, to wszystko już mamy, no to teraz możemy tak naprawdę porównać sobie te dwa, od razu sobie obliczyć i porównać, czyli mamy tak, trzy do kwadratu to mamy dziewięć plus sześćdziesiąt cztery minus dwa razy trzy razy dwa razy trzy razy osiem, no dwadzieścia cztery, czyli czterdzieści osiem, minus czterdzieści osiem razy kosinus alfa i to jest równe z drugiej strony. Mamy tak, dziewięć też plus dwadzieścia pięć minus, yy, minus trzydzieści, ale tutaj musimy pamiętać o tym, że to jest, no tutaj jest minus kosinus alfa, może jednak na, na razie napiszę minus kosinus alfa. Ok? No i co tutaj się dzieje? Zobaczcie, tak, dziewiątki nam się skracają.
Yy, teraz tak, tutaj mamy sześćdziesiąt cztery, yy, sześćdziesiąt cztery minus dwadzieścia, czyli w liczbach tutaj mamy trzydzieści dziewięć. Na razie tak to napiszemy. A tutaj będziemy mieli, to jest z plusem, czyli trzydzieści plus czterdzieści osiem, no to mamy siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem cosinus alfa. Czyli siedemdziesiąt osiem cosinus alfa to się równa mm, trzydzieści dziewięć, no to cosinus alfa to się równa trzydzieści dziewięć przez siedemdziesiąt osiem, a to jest równe jedna druga. Jak tak, no to alfa to się równa sześćdziesiąt, sześćdziesiąt stopni. Dobrze. Alfę byśmy mieli. I teraz wróćmy sobie do wzorów tutaj do pierwszej strony. I mamy planimetrię i te twierdzenie, to twierdzenie sinusów, czyli A przez sinus dwa R. Jeżeli ja mam A przez sinus alfa, czyli muszę mieć bok i kąt, który jest naprzeciwko tego boku. Jaką tutaj mamy sytuację? Mamy kąt i bok naprzeciwko. No to to, co nam jeszcze tutaj pozostaje, to na pewno obliczyć długość tego boku, czyli naszej przekątnej. No to zobaczmy. I tutaj sobie napiszmy, że to już mamy. No to D jest równe d kwadrat. No jak tutaj sobie zrobiliśmy, powiedzmy, że weźmiemy pierwszy wzór, bo widzimy, że cosinus alfa to jest jedna druga, to tutaj jedną drugą będziemy mieli, czyli d kwadrat to będzie dziewięć plus sześćdziesiąt cztery minus dwa razy trzy razy osiem razy cosinus alfa, czyli jedna druga. To nam się skraca i mamy d kwadrat równe, no i ładnie nam się skraca, składa czterdzieści dziewięć, czyli samo d równa się siedem. No to mamy siedem. No to jeszcze raz popatrzmy sobie na twierdzenie sinusów i ono nam mówi, że to jest, w naszym przypadku to będzie d przez sinus alfa to się równa dwa r. Czyli z twierdzenia sinusów Popatrzmy jeszcze raz. D przez sinus alfa równa się dwa r. Czyli D podzielone przez sinus alfa równa się dwa r. Ok. No to to jest tak. D. D mamy ile? siedem podzielone przez sinus alfa, sinus jednej drugiej. No jakby ktoś nie wiedział, to możemy zawsze sinus nie jednej drugiej, tylko sinus sześćdziesięciu stopni. To może sobie tutaj od razu napiszemy, że to jest sześćdziesiąt stopni, żeby nie było wątpliwości tego naszego kąta, czyli sześćdziesiąt stopni, dobrze. No to wchodzimy i pierwsza, trzecia strona, tam jest to, trygonometria, jedziemy niżej i mamy sinus sześćdziesięciu stopni, to jest pierwiastek z trzy przez dwa. Czyli tutaj mamy pierwiastek z trzy, pierwiastek z trzy, dwójka nam skakuje do góry, razy dwa to się równa dwa r. No to w takim razie wezmę sobie, no może tak, pojadę jeszcze tutaj. W takim razie co mamy? Jak podzielę to przez dwa obustronnie, no to r wyjdzie mi siedem przez pierwiastek z trzech, no ale trzeba się pozbyć niewymierności z mianownika, czyli siedem pierwiastków z trzech przez pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech, no to r będzie równe siedem pierwiastków z trzech przez trzy. No i to wszystko w tym zadaniu. Dziękuję i zapraszam na kolejne. Także cóż, dziękuję Wam, zapraszam na kolejne filmy z matematyki i z fizyki, które znajdziecie na moim kanale, a więcej treści, w tym treści premium, są na stronie, mojej stronie internetowej w w w kropka matematyka oswojona kropka p l. Także dziękuję, powodzenia i do zobaczenia.